Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand. Hit that jive.
Siemaneczko, witajcie też w FiluHD, dzisiaj chcę pokazać, jak usunąć te wkurwiające reklamy na YouTube. Więc zaczynajmy. No, przykładowo oglądamy sobie jakiś filmik i tutaj wyskoczyła nam ta reklama. Możemy oczywiście to zasłonić, zgłosić to, że reklama zasłania stronę, tak, ale to cały czas, no przepraszam. Tak więc co robimy? Wchodzimy w link podany w opisie i klikamy plus za darmo, albo plus. Dodaj. I czekamy chwilkę. Jak widać, tu już ściągnęło aż 10 milionów osób, plus 10 milionów osób. Dobrze, zostało dodane. Możemy włączyć to. Jakaś jeszcze inna stronka. I teraz przetestujmy, czy ten sposób działa. Odświeżmy sobie stronę. No akurat przy nagrywaniu to trochę wolniej się wczytuje strona YouTube, bo jest większe naciążenie na procesor. O, dobra. I jak widać, nie ma tych cholernych reklam. A jeżeli byście chcieli wyłączyć tego adblocka, bo też niektóre strony mogą mieć coś takiego, że zakaz używania adblocka, to co robimy? Wchodzimy. Jak mam Google Chrome, to bierzemy coś takiego, tutaj po prawej stronie, bierzemy więcej narzędzi, rozszerzenia i tutaj będziemy mieli AdBlock Plus włączony, albo możemy sobie po prostu go wyłączyć. Tak więc to byłoby na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie.